Odnaleźć życia sens. Ksiądz Stanisław Jasionek, przyjaciel Krzysztofa Krawczyka. Tekst napisany na prośbę Krzysztofa, którego nie zdążył już nagrać, ale został odczytany przez autora nad grobem Krzysztofa Krawczyka. Krzysztofowi Krawczykowi. Nie zawsze chmury zwiastują deszcz, a pierwsza miłość szczęście. Nie każda radość zna swoją treść, a gniew swoje zawzięcie. Nie każdy szlak wiedzie do celu, a każdy krok do przodu. Sukces ma zwykle ojców wielu, a klęska nie zna rodu. Jak mam odnaleźć życia sens? Nie dać się zniszczyć złemu, przyjąć od Boga szczęścia kęs, życie poświęcić Jemu. Jak mam odnaleźć życia sens? Prawdę nie fałsz wybierać, porzucać zło, co w życiu jest, dla grzechu wciąż umierać. Miłość, co rodzi nadzieję wciąż, taką podpowiedź niesie. Odejść precz musi kusiciel wąż, co niszczy ludzkie szczęście. Bóg drogowskazy swoje mi śle, abym nie ustał w drodze. W moich marzeniach o szczęściu śnie, w krainę życia wchodzę. Już odnalazłem życia sens, nie dam się zniszczyć złemu. Bóg mi wciąż daje szczęścia kęs, życie poświęcę Jemu. Już odnalazłem życia sens, prawdę nie fałsz wybrałem, zło porzuciłem, dobro jest, swą miłość Bogu dałem. Ksiądz biskup Antoni Długosz, pożegnanie podczas mszy pogrzebowej w Bazylice Archidiecezji Łódzkiej, 5 kwietnia 2021. Jest gdzieś niebo jak len, noc za krótka na sen, dom, gdzie czeka znów ktoś i gdzie miejsca jest dość dla spóźnionych gości i twój rysunek na szkle, tylko na nim już dziś nie ma mnie. Oto wokalista i kompozytor Krzysztof Krawczyk wyruszył parostatkiem w piękny rejs, statkiem na parę w piękny rejs, najpiękniejszy, bo wieczny. Życie każdego ma zawsze jeden wielki dzień. Jest to ostatni dzień życia człowieka na ziemi, gdy wieczność otwiera przed nim swoje podwoje. Kościół nazywa go Dies Magna, a A gorzki dla rodziny i bliskich, a wielki dla czekającej nagrody. Dla naszego przyjaciela był to 5 kwietnia 2021 roku. Wtedy Krzysztof umarł dla świata, ale narodził się dla nieba i patrząc z bólem na tę trumnę, chciałoby się wykrzyczeć w rozpaczy słowa jego piosenki. Jak minął dzień? Jak minął dzień dzisiejszy? Czy warto się obejrzeć? Czy z dala mu zawołać żegnaj dniu? Choć w XXI wieku, w czasach lotów w kosmos i tworzenia coraz doskonalszych sztucznych inteligencji, wydawać by się mogło, że potrafimy wszystko, to jednak wobec śmierci jesteśmy tak samo bezradni jak przed wiekami. Śmierć malują najczęściej w postaci kościotrupa trzymającego w ręku kosę. Nie ma oczu, bo nie patrzy, nie wybiera, przychodzi po uczonego i po analfabetę, po polityka i robotnika, szeregowca i generała, ucznia i nauczyciela, a nawet artystę. Nie ma też uszu, bo nie wzrusza jej jęk żony ani lament sierot. Nie ma języka, bo nikogo nie ostrzega o swym przyjściu i przychodzi znienacka jak złodziej. Nie ma czoła, bo jest bezwstydna, wszędzie wchodzi bez zaproszenia, a nawet bez pukania. Nikt się przed nią nie schowa. I kilka dni temu, w poniedziałek 5 kwietnia, odwiedziła dom państwa Krawczyków w Grotnikach, nieopodal Łodzi, gdzie choć Krzysztof przemierzył cały świat od Las Vegas po Krym, znalazł u boku kochającej żony Ewy swój mały raj na ziemi. Przyszła tam, choć nikt jej nie wyglądał, jak zwykle nieproszona, jak zwykle niechciana, jak zwykle niechciana, jak zwykle bez zapowiedzi, bez pozwolenia i zabrała ostatnie tchnienie Krzysiowi, a Ewę, Krzysztofa Juniora, najbliższą rodzinę i nas wszystkich pozostawiła w wielkiej żałobie. I Nie zostało nam już nic, tylko słowa, tylko łzy. W serialowy dramat zmienił się nasz film. Nie zostało nam już nic. Tak mógłby brzmieć początek mowy pogrzebowej, gdyby Krzysztof Krawczyk był osobą niewierzącą, ale on głęboko wierzył w Boga, który w księdze Koheleta powiedział zdanie wciąż aktualne, mimo że minęły ponad 2000 lat. Wszystko ma swój czas, jest wyznaczona godzina na wszystkie sprawy, jest czas rodzenia i czas umierania. I nikt nie zagłuszy tej wiecznej prawdy, że życie człowieka składa się z trzech okresów. Pierwszego w łonie matki, drugiego od narodzin do śmierci, trzeciego nieskończonego na zawsze z Bogiem. Widziałem kiedyś niezwykłe zdjęcie nowonarodzonego dziecka, które wychodząc z ciała matki rączką chwytało palec lekarza odbierającego poród. Dziecko powierza się innym dłoniom, by rozpocząć życie. Można powiedzieć, że śmierć to jakby nasze drugie narodziny. Wyciągamy wtedy nasze ręce do Boga i powierzamy się Jego miłosiernym dłoniom. Tylko zauważmy, że w czasie naszych pierwszych narodzin niewiele mamy do powiedzenia. Nie wybieramy sobie rodziców, nie wiemy, czy będziemy mieli rodzeństwo, jaki będzie nasz charakter, wygląd czy płeć. Ale do tych drugich narodzin dla nieba możemy się przygotować, tak jak robił to nasz brat Krzysztof. Od momentu swojego powrotu do kościoła jego wiara była gorąca i żywa, a jego Pismo Święte mogłoby zawstydzić niejednego. W wielu miejscach jest pozakreślane i popisane, bo nie trzymał go na półce, ale czytał i żył słowami Ewangelii, modlił się przed każdym koncertem, wciąż dawał świadectwo pomimo licznych przeciwności losu, o których tak pięknie pisze jego menedżer i wieloletni przyjaciel Andrzej Kosmala w książce zatytułowanej Życie jak wino. Z całego serca kochał Jezusa, dlatego miał prawo zaśpiewać. Los okrutnie ze mnie drwił, gorzkich nauk nie oszczędził mi. Chciałem wnieść coś nowego, chciałem mieć więcej wiary. Los okrutnie ze mnie drwił, ale mojej wiary nie odebrał mi. Gdy człowiek umiera, kładą go do trumny, którą w kościele stawiają na środku, to on wtedy mówi kazanie, nie wypowiadając ani jednego słowa, bo każda śmierć daje lekcję życia. Żywi zamykają oczy umarłym, a zmarli otwierają oczy żywym, mówi stare powiedzenie. Dziś od trumny Krzysztofa płyną słowa do nas skierowane. Media vita in morte sumus. Pośrodku życia jesteśmy w śmierci. Nasz świat porażony materializmem i kultem przyjemności, goniący za sensacją, zachowuje się, jakby Boga nie było, jakby życie miało trwać wiecznie. Tymczasem nasz zmarły przyjaciel Krzysztof przypomina nam dzisiaj, że przemijamy i zdążamy ku wieczności, a każdy nasz krok jest krokiem w kierunku spotkania z Bogiem, Stworzycielem i wszystko, co teraz wydaje się nam tutaj tak ważne i cenne, kiedyś rozbije się o oścień śmierci i stanie się tylko garścią wspomnień w umysłach naszych bliskich. Pięknie o śmierci, jak o przeprowadzce do nieba, napisał warszawski poeta ksiądz Jan Twardowski w zeszycie w kratkę. Kiedy ktoś przeprowadza się na inną ulicę albo do innego miasta, to zabiera wszystkie rzeczy ze sobą. Jeżeli jednak ktoś przeprowadza się do nieba, wszystko co miał zostawia w mieszkaniu, nawet szczoteczkę do zębów, a na nowe miejsce zabiera tylko swoją duszę. Jaka ta dusza ważna! Nie można się z nią rozstać. Krzyś nie zabrał tam nawet gitary, ani platynowych płyt, ani Fryderyków i innych nagród. Wielki Włóczykij, jak nazywał go Andrzej Kosmala, wybrał się w ostatnią, ale największą i najwspanialszą, bo wieczną podróż tylko ze swoją duszą i czekając na nas, podziwia teraz niebiańskie widoki, piękniejsze nawet od tych, na które patrzył z tarasu ukochanego domu w Grotnikach, a dziś przypomina nam za świętym Janem od Krzyża, że przy końcu życia będziemy sądzeni z miłości, a dokładniej z jej braku. On On mówi do nas z tej drugiej, lepszej strony życia. Może wyobrażasz sobie, że będzie tak, jak było wiele razy, gdy wyjeżdżałeś w daleką podróż, że uporządkujesz wszystkie sprawy, zostawisz ostatnie dyspozycje, pożegnasz się z bliskimi, a tymczasem ty do końca nie będziesz wiedział, że to już. I zostanie po tobie kilka par rozdeptanych butów i trochę znoszonej odzieży, jakieś rachunki, zapiski, których nikomu nie będzie chciało się czytać. Tam nie będą cię pytali, czy nosiłeś sutannę czy garnitur, golf czy krawat, czy miałeś tytuł magistra, doktora, profesora czy magazyniera. Tam zapytają cię po prostu, czy byłeś człowiekiem, czy byłeś człowiekiem dla drugiego człowieka. On był. Zaświadczą o tym wszyscy, którzy kiedykolwiek się z nim spotkali. Wielki artysta i jednocześnie, jakby najprościej powiedzieć, równy chłop. Dla dobrych śmierć jest zaproszeniem do odpoczynku, dla złych katastrofą, mawiał święty Ambroży z Mediolanu, jeden z pierwszych ojców Kościoła, a Krzysztof był zwyczajnie po ludzku dobry. Śpiewał: Chciałem dać coś dobrego, dałem tylko siebie, dałeś całego siebie, drogi Krzysiu. I Polacy to docenili. Gdy spadła na nich ta tragiczna wiadomość, w bólu i żalu pisali w internecie. Pozwólcie, że zacytuję kilka wypowiedzi zwykłych ludzi. Panie Krzysztofie, przejechaliśmy z panem tysiące kilometrów, przetańczyliśmy z panem setki nocy, przetęskniliśmy z panem wiele dni, kochaliśmy pana, nasi dziadkowie, nasi rodzice, my, nasze dzieci, żegnamy z bólem serca. Każdy sylwester i każda impreza w gronie przyjaciół nie mogły się odbyć bez podróży parostatkiem, piękny rejs i skasowania kilku bryk. Odszedł wielki artysta. Jego utwory i wyjątkowe ich wykonania jednoczyły nas wszystkich bez względu na przekonania polityczne i status społeczny. Stał się fenomenem kulturowym, był zapraszany na studenckie juwenalia i na koncerty Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Wszędzie spotykał się z gorącym przyjęciem. Będzie nam wszystkim Krzysztofa Krawczyka bardzo brakowało, ale jego muzyki nigdy nie zabraknie w polskich domach. Dołączył pan do grona pięknych głosów Niemen, Wodecki, Klenczon, Jantar. Razem stworzycie piękny chór. Żal tylko, że my nie usłyszymy waszego śpiewu. Cóż, to co dał nam świat, niespodzianie zabrał los. Krzysztof, syn śpiewaków operowych, aktorów Lucyny i Januarego Krawczyków, wychowany za kulisami teatru, miał ogromny szacunek dla publiczności. Nikt z jego zespołu nie mógł pojawić się na scenie w niewypastowanych butach, nawet wtedy, gdy były one niewidoczne. Nie pozwalał także, by muzycy stawiali butelki z wodą przy mikrofonach, bo scena była dla niego ołtarzem sztuki, a widzowie najwyższym audytorium. Nigdy nikomu nie złorzeczył ani nie narzekał, wręcz przeciwnie, mówił o wdzięczności wobec Boga i ludzi. Imał się chyba każdej muzycznej roboty i gdy kilka razy w ciągu jego kariery niektórzy krytycy muzyczni już postawili na nim krzyżyk, on odradzał się jak Feniks z popiołu nowym przebojem, który wkrótce nuciła cała Polska. Ale był nie tylko artystą wielkiego formatu, którego uwielbiały tłumy, ale także społecznikiem. Cechowała go szczególna wrażliwość na los drugiego człowieka, dlatego często przychodził do klasztoru ojców Oblatów w Grotnikach, aby zorientować się w potrzebach najbiedniejszych ludzi w parafii, którym konkretnie pomagał. On wiedział, że droga do Boga prowadzi przez drugiego człowieka, że innej drogi nie ma. Dlatego dziś wołamy za świętym Pawłem: Krzysztofie, w dobrych zawodach wystąpiłeś, bieg ukończyłeś, wiary ustrzegłeś. Niech Matka Boska, która jest twoją szczególną patronką, gdyż przyszedłeś na świat 8 września, w dzień, w którym wspominamy jej narodziny, zaprowadzi cię przed oblicze Pana Jezusa Miłosiernego. A my pamiętajmy o tym, że to tu, na tym świecie decydują decydują się nasze wieczne losy. Jan Kiepura, wybitny śpiewak estradowy i operowy, na swoim nagrobku na Powązkach ma wyryty napis: gdy człowiek umiera, nie pozostaje po nim na tej ziemi nic oprócz dobra, które uczynił innym. Choć w naszym sercu gości dzisiaj smutek, smutek i żal, to jednak Bóg chce nam żyjącym przypomnieć, że On także przeszedł przez śmierć, pokonał ją i zmartwychwstał. Chrystus mówi do nas: ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. Nasz brat Krzysztof żyje! I choć nie poczuje on już majowego zapachu macierzanki, ani nie ogrzeje się w promieniach lipcowego słońca, nie zmarznie w styczniowym trzaskającym mrozie, nie zaśpiewa kolendy przy wigilijnym stole, nie podzieli się wielkanocnym jajkiem, nie przytuli żony Ewy, to przecież do nieba idzie. I gdy najbliższych i przyjaciół Krzysia dzisiaj ogarnia ból i lęk przed taką zwyczajną ludzką tęsknotą, on mówi do nas: ale przecież do nieba idę i czeka na mnie niebieskie mieszkanie. Poza tym nie jestem tu sam. Tak, nie jest tam sam. Czeka na niego Bóg i otwiera pełne miłosierdzia ramiona, a w oknie Ojca Niebieskiego przywita go jego ukochany święty Jan Paweł II, któremu tak pięknie śpiewał. On go przygarnie do siebie, bo on wie, co to choroba i cierpienie. W niebiańskich przedsionkach uściska rodziców, dziadków, teściów, wielu krewnych i znajomych. Oni już spotkali Jezusa zmartwychwstałego. Przecież nie znajdują się w zapomnianym Tartarze, ani w mrocznym Hadesie, czy w jakiejś krainie cieni. A Pismo Święte mówi: to tylko oczom głupich się zdało, że pomarli, a oni żyją w pokoju. Czy wiecie, dlaczego Pan Jezus płakał, gdy dowiedział się o śmierci Łazarza? To trochę dziwne, bo przecież dobrze wiedział, że go wskrzesi. Logicznie rzecz biorąc, nie miał więc powodu do płaczu. A jednak gdy spotkał Marię, siostrę Łazarza, i zobaczył, że ona i inni tak bardzo rozpaczają, westchnął w duchu i się strapił. Wzruszył się silnie w sercu i począł ronić łzy, bo po prostu współczuł razem z nimi. Dzisiaj płaczę razem z Ewą, która zdała egzamin z miłości do męża.
Była dla niego całym wszechświatem i za każdym razem to dla niej śpiewał. Bo jesteś ty, zaczynasz ze mną dzień, bo jesteś wciąż, gdy zaczyna się noc. Już wszystko mam, cóż więcej mógłbym chcieć, bo jesteś ty i zawsze tu bądź. Ewuniu, dzisiaj to twoja droga krzyżowa, ale pamiętaj, że na tej twojej Golgocie, choć z boku, jesteśmy z tobą i my. Dziś, Krzyś, dziękuję ci za tę wspólną życiową podróż, która trwała od chwili poznania w Chicago aż 39 lat. Choć Krzysztof nie wystąpi już na żywo, nie nagra piosenki, nie udzieli żadnego wywiadu, nie zadzwoni i nie odbierze telefonu, ani nie przytuli swoich najbliższych, będzie obecny jeszcze bardziej niż za życia. Jak pisał ksiądz Jan Twardowski w jednym ze swoich wierszy, nawet bliższy niż wtedy, kiedy odjeżdżał. Na chwilkę Krzysztof Krawczyk mówi dzisiaj do nas wszystkich. Nie żegnajcie, ale do widzenia, do zobaczenia za chwilę. Drogi Krzysiu, ty już znalazłeś Jezusa, za którym tak bardzo tęskniłeś, a nas dzisiaj ogarnia melancholia, dlatego razem z księdzem Staszkiem Jasionkiem dedykujemy ci melancholię. Melancholię.